Siema, tutaj ABS, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś chciałbym Wam pokrótce opowiedzieć o promocji mikołajkowej na odpalaj.pl, ponieważ jest to ostatnia promocja tak naprawdę w tym roku. Jak dobrze wiecie, mój kod aktualnie ABES15 daje minus 5% właśnie na odpalaj.pl, więc jest to ostatnia szansa w tym roku na wyłapanie niektórych pozycji ze zniżką większą niż te 5%, dokładnie ze zniżkami 10 czy 15. Tak naprawdę większość pozycji, które są przecenione właśnie na tę najwyższą zniżkę 15%, wrzucałem Wam czy to na Instagramie w relacjach, czy to w postach na YouTubie i Instagramie. Tamte pozycje minus 15% zostały wymienione, natomiast jeśli tych postów nie widzieliście, gdy wejdziecie w zakładkę promocje, macie tutaj te pozycje, między innymi wyrzutnie Rekeo Peking Opera 3 minus 15%, słynnego Reaktora od Polexpans, tutaj Armageddon od SR Pyro, dodatkowo Thor minus 15%. Ostatnio się pojawiły pierwsze testy i ta sprzedaż Thora trochę ruszyła. Bardzo ładnie się zaprezentowała ta kostka. Dalej mamy Bangkok, też minus 15%. Minus 15% jest Crowndalia o XB3025 od Triplexa z tej serii Profiline. Dalej, dalej idźmy. Tutaj mamy pozycję, której nie było na tych zrzutach, na tych grafikach, czyli Pandora, też minus 15%. Jak trochę pogrzebiecie, może znajdziecie jeszcze więcej pozycji z większą zniżką niż te, które wrzucałem. Życzę powodzenia w szukaniu. Dalej mamy wzór od X Iskry, Termonuklear od SR Pyro, Testosteron, wyrzutnie Rio, wyrzutnie Great Choice for Unique Moments oraz wyrzutnie od Geo, wyrzutnie Tokio oraz minus 15% ten maluch odpalaj PL 40 strzałów 20 mm, tutaj jakieś 10% na zimne ognie, a tak to domyślnie cały sklep jest przeceniony z taką zniżką jak z moim kodem, czyli minus 5% i wybrane pozycje właśnie ze zniżkami większymi. Także kilka pozycji już Wam przedstawiłem, kilka jeszcze znajdziecie na stronie bez problemu ze zniżkami większymi. I tak naprawdę to wszystko w tym materiale. Już chyba teraz mogę powiedzieć, ponieważ ten rok praktycznie za chwilę się kończy, sprzedażowy, ostatnia wyprzedaż jakakolwiek. Także dziękuję za wszystkie zamówienia z moim kodem. Dziękuję, że jakiś tam ruch generujecie. No i za to, że mnie oglądacie przez cały rok, bo jednak To dzięki Wam dalej to robię, to dzięki Wam mam współpracę wszelakie. Także bardzo, bardzo dziękuję. Ostatnia promocja w tym roku. No i widzimy się pewnie dopiero we wrześniu, w styczniu na jakiejś wyprzedaży posezonowej. Mam nadzieję, że z sowitymi zniżkami. Mam nadzieję, że następny rok będzie dla nas owocny, jeśli chodzi o ceny pirotechniki. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam na kolejny film, który będzie dziś o 18:00. Także widzimy się za chwilę, tak naprawdę. Siema.